Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bonjour mon ami. Drużyna Actimelka.
Okulary.
No, Rudy, Wistflur, Papryk i Random.
Ja jestem zjebany.
Czego randomie?
Czego obrażasz?
Hi. Co?
Hello.
Tak.
Nie, ja powiedziałem się, przywitałem z randomem.
Ej. Poszedłem szukać kurwa okularów, a okulary mam na nosie, nie?
Hello.
Ej, bo ja bombę wyżygałem do tyłu. He, pan Hilary. Biega, szuka, gdzie są jego okulary. A ten debil...
Ten kurczak na awatarze jest fajny.
A ten debil jebany miał go na nosie. Tak było.
Stary, wiesz ile razy zapomniałem, że mam okulary na nosie?
Nie wiem, nie pamiętam, kto to napisał, chyba Tuwim.
Tak.
Weź ktoś iPhone'a.
Ohoho!
Za boksem.
Rampa czysta.
Undergroundu. Idź, bo widzieli pakę.
Rampa czysta.
Dobrze. Zmianka. O kurwa.
Stary, gościu z Digla mnie nie potrafił zabić, a ja go z Glocka one-tapowałem, nie?
Wow.
94 w jednym dostałem od niego z Glocka, z Digla, a ja go kurwa wystrzelałem sobie.
No nie wiem, ja... Kurwa 19 w dwóch, no nie. Co to za gra popsuta, już mi się nie podoba ten mecz. Kurwa, strzelam i nie trafiam. O, kałach w drugiej rundzie.
No ja sto kuźwa Fred, nie?
Weźcie pakę, bo mam skauta.
Ja próbuję przez wenty.
Loczek, będziesz miał kałacha z tyłu jak coś. Idę z tobą z coś. O jest.
Rampon.
Proszę.
Ja sikadzim!
One B, one B.
Wiedzą z te coś. Jest tu. Przebieg na prawo.
Wiem.
Jedynie jest na B.
O, na ryj mi
Went?
Tak.
B down.
P90.
Dawać.
O tobie.
XD.
On mi wyskoczył na ryj od razu.
Dobra, no takie jest w sumie clear. Wiem, chcesz penalty nazad? Bo ci oddać mogę.
Tak, chętnie.
Masz.
Dziękuję.
Dobra, chyba pora na jakieś kałachy. Kurwa, muszę sobie wrzucić SG, bo w sumie wiecznie o nim zapominam.
Gościowi krzywdę zrobił mi to taką samą.
Dobrze, on to lubi.
No scope'a w heada dostał, nie?
No i kurwa, pięknie.
Skauta.
Szkoda, że tego nie widziałem. Bo bym uwierzył. <laughs>
No coś miałeś, że kill ten bez tego.
Ja ci nie ufam, stary. Ja muszę na oczy ujrzeć. Nie wiem, gdzieś poleciał smoke.
Zaraz tutaj
Flash niebiosa.
Rampa.
Go zabij.
Dostałem twojego flasha.
Ej, dobry, dobry, prawie, prawie idealny. Bardziej w prawo i wyjdzie następnym. Następnym razem. O kurwa.
Ten drugi flash był zbędny.
A to nie mój. Kurwa, ten kebab jak on strzela.
Rampa czysta.
Idziemy bez paką.
A możemy iść.
Uważaj na tankę, Patryk.
O kurwa, ale mi gwałt zrobił. Dzięki, Loczyś, trochę spóźniony. Masz kałacha w tym. Ej, kałacha masz. O jest.
Nice.
Słabo. O, pięknie, pięknie, pięknie mnie kurwa wystawiłeś na śmierć pewną.
No i dobrze.
Tak? Dobrze? Okej, no to gram kurwa Only Zeus.
Tak. Za te dwa flesze.
Jeden był mój debilu.
Ale to i tak, rzuciłeś mi flesza na oczy. Nie wiem po co.
Jezu, kurwa. Gamoniu.
Jesteś gamoniem.
Gamuń. Drugiego to random ci rzucił.
Naucz się rzucać flesze i tyle.
Bratni gamoń.
Kurwa czat przeczytaj. Zeskrolować ci?
Paka Patryk.
Nie potrafię.
O, scout.
A to... Kurwa, Loczek.
Auto scout.
Dwa flesze były od niego. To ma zielony i zgubi bombę.
Nie zgubiłem paki.
A co zrobiłeś?
Nie, kurwa, nie złapałem jej. Jezus Maria.
I masz z tyłu, Eryk, pakę.
No czekaj, no to...
Zostawiłem z tyłu, nie, tam, przy kurniku jest.
Gdzie?
No tutaj jeszcze.
Za wnęko tam jest.
Ja pierdolę.
Przy hangarze jest. Tu.
Kurwa mać, famas na heavenie.
Podchodzi coś.
Kurwa mać, ja myślałem, że ona jest tam w głębi, Patryk.
Chodzi. Jest, obity.
Nie, nie, ja wyrzucam w razie co, wiesz.
Mam 0 HP jak coś. Aha.
Sam jesteś.
I.
Sasza graj.
A co ona robi?
Streamuje.
<laughs>
No co, streamerką została.
Ja wiem, że wiersze pisze.
Też.
Książkę. Filmy nagrałem.
Gdzie jest bomba? Tu?
W kurniku.
W środku kurniku.
O kurwa. Kurwa! A już na głowę było!
Jezu. Bytu.
Jebany.
A gościu 55 dostał.
No, 2,11 Sasza dostała ode mnie.
Dwóch.
Tyle jej weszło. O, Glocka mi wypluł. Ale bogaty. AWP do zebrania. Ja mogę wziąć w sumie.
Weź Patryk przerzuć ten kałacha Kamilowi.
Nie, ja wezmę AWP po nim. Spokojnie. No, na luzaczku.
Patryk jest tak.
Tak jest tam.
Kupę robi. Robi kupę?
Kałacha masz.
Gdzie? To jednak mi kupiłeś? Gdzie jest ten kałach? A to ty, to nie, to graj, to masz. Ja AWP wezmę.
No. Okej.
Bo furkana poobijali, spokojnie.
Może Patryk?
No nie, to z digla coś upierdolę.
Coś to było.
Heaven, heaven.
Hangar!
Heaven.
Kurde.
Rejk, już zostawiłem bombę z tyłu. Jak chcesz, to chodź na rampę.
Nie, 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 jestem azem. Side.
Palę go.
Dead.
Smoke tam był.
O kurwa. Nie wiedział.
Jesteście w heavenie?
Nie, enemy był.
Na enemy jeden spadł.
Z Heavena?
No i go ściąłem.
Kurwa! Nie, to...
Powiedziałem, że go ściąłem.
Ale nie, granat dostałem. Stecuś! Dlaczego?
No to patrz, jak idzie.
No ale dlaczego? No jo.
Tylko chciałem oczyścić w razie co jeszcze.
No ktoś do mnie strzelił, nie?
<laughs> Ktoś kurwa dostał w łeb, słyszałem jak tygiel przy teleportacji na tym.
A, ja dostałem dwa razy.
No problem. Masz bombę, planciarz.
Ale to do mnie strzelił, nie do ciebie, skurwysynu.
Dlatego powiedziałem, że no problem. <laughs> Wybaczam mu. Nie no stary, nie, nie pękaj, dobrze jest, zobacz. Pamiętajcie, że to jest mapa counterterrorystów, więc muszą zajebać jakiegoś dzikiego rasza, żeby im się opłaciło. Idę z tobą, coś. Czekaj, granat. Puść mnie, bo masz zero.
Był przy drzwiach.
Nie w tą stronę, kurwa.
Dobry nade.
Nie w tą stronę się odbił, to kurwa.
Pięknie! Tylko podjebałeś, ale chodźmy B.
Na rampie.
Be clear, I guess. Rampa, I mean.
Batman obity.
Vent.
Arek, idziesz na B?
Był w dobudówce.
Tak.
Ktoś vent był nasz?
Went, nie, went.
Dawaj na planta, masz smoka.
Ostatni obity.
Kurwa, nie trafiłem.
Gdzie był?
Chciałem wenta jednego.
Ale to nie był ten.
Na outside chyba biega. Ja vent.
Po 90 miał.
O, Polaka. A kuku!
Poszedł na terror pewnie.
Może być. Tak jakby zdanie zmienił i kurwa wyrósł jak grzyby po deszczu.
Na co tego nie ma?
No to teraz pewnie.
89 w 3 dostał.
O. Nie, ktoś się strzela.
Ja zastrzelałem.
On.
O, tak dla beki.
Tak.
Dla beczuni.
Dla postrachu.
Nie wiem, gdzie on się kurwa zakopał. Albo się schował w hangarze, ale w sumie jak ty mówisz, że on się...
Nie, ja byłem w hangarze.
No właśnie, jak on przerzuć do tyłu też mamy jednego planciarza. No nie, jemu, jemu! Kurwa, nie mi do chuja, green is planter. Always green got bomb.
Bo po prostu ja umiem zaplantować tak, że wy nie ogarniacie kiedy.
<laughs>
Palili kurnik. Jak chcesz, to idź do niego.
No idę.
Na B. Kurwa, na kurniku siedzi, ja jebie, dostałem heada, nie?
Zdech.
Zasłoniłem go.
Idę po bombę.
Nie, nie, ja już dostałem heada, stary. Nice.
Planting heaven bomben.
Jest to budówka.
Do budówka.
Kurwa, to steców do budówce.
Nie, to jest kurnik
To
To jest
downie.
jest kurni.
łącznik. To jest kurwa łącznik. Jaka dobudówka? Skąd wy się kto cię tego nauczył?
Przy wentach.
A to wiem.
Zamknij japę i graj.
Morda w kubeł śmieciu. Bombej. Nie kurwa kuta.
Stary, od zawsze to jest dobudówka, to jest kurwa jebany kurnik.
Nigdy to jest kurwa ten, zakrystia.
Nie.
Gorki, tak? To są gorki.
Gorki! Gorki to są. Czekaj, Loczek, masz
Tam był kurwa.
Ty i te twoje głupie nazwy.
kałacha.
Stary kurnik to jest ten jebany budynek, z którego wyszedł Patryk.
Ty kurwa konektor do chuja, dobudówka? Od kiedy
Od kiedy
Jaki konek?
dobudówka?
ty nigdy nie mówiłeś kurnik?
Dobudówka.
Kurnik wygląda...
Znaczy kurwa tego, dobudówka.
Nie, ja mówiłem konektor.
A nie nawet kurwa zakrystia, jakiś konektor kurwa.
Ja mówiłem konektor, kurwa, no to jest łączenie trzech dróg, kurwa.
Nie.
Pola i wjazdu i rozjazdu, no o co ci chodzi?
Nie.
Tak.
Jak trzech dróg, jak on ma dwa przejścia.
No jeszcze z podziemi masz drogę. Noise. On jednego cały czas wybija.
To pod ziemią.
Dobra, dupa, kurwa, cyganie.
Ten Patryk?
No. Pusty, nic nie widzę.
Ktoś mi zabrał flaga.
Kurwa, z prawej pompka.
Ale pomogłem ci, kurwa, to zabrał, ja pierdolę. Kumej.
No, a jesteście?
No jesteście.
O górę, no. Smoke na heaven.
Idę od heaven. Idę od heaven.
No rzuca, nie!
Leci granat.
No Patryk tam jest! Specjalnie rzucił mi.
Ja mu tylko oddałem.
Kamil, masz bombę, rzucaj.
No dobra, to siedź na niebiosach. Na ciebie kładę, Stecu. A
Spoko.
Vent.
ja ci musiałem się odwdzięczyć.
Vent minus.
Na polu gdzieś?
Nie, gościu co strzelał w skauta.
Nie, nie.
To nasz?
Ta, tak osób strzela.
Heaven.
<laughs> Kurwa, Stecu!
O Boże, jaki zawał dostałem.
X kurwa D!
Ty kurwa gnoju, nie? Ja pierdolę, aż trafić nie mogłem.
Człowieku, ale ja zawał dostałem.
Ja cię skrobał.
Nie, czekaj, kupię ci kałacha.
Po schodach ci wszedł?
Chcesz?
On szedł na cichacza, nie, nie chcę. On szedł na cichacza, ja w ogóle nie słyszałem.
Outside'em ci wszedł, kurwa.
Nie, po schodach.
No to...
Outside'em nie mógł.
A po schodach.
Musiał po drabinie po cichu.
Kurwa, to...
No, szereg.
No, szedł po cichu po drabinie, ja w ogóle go nie słyszałem.
O Jezu.
Ja pierdolę.
<clears throat> Ja to zobaczyłem, to normalnie się rozstroiłem. O, matulu. Ja pierdolę.
Drzwi.
Uhu?
Kurwa mać! Drzwi mak! Ale mi chuj wyjebał heada.
Plecy, plecy! Tak!
Powiedziałem!
Mówiłeś?
No mówiłem drzwi. Że zraszował.
Nie słyszałem, naprawdę. Sorry.
Nie wiem, na rampie gdzieś.
Pod heavenem.
Kurwa, na polu jest?
Nie, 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 tam przy bombie, tam dalej. Albo nie.
Kurwa, no był na polu! No kurwa, ale...
Słyszałeś go, że był nad tobą.
Na polu, ja pierdolę.
Nie, bo to jeszcze można było słyszeć, że
Na polu.
Ty masz jakieś upośledzone te.
na B chodzi, kurwa.
Na polu.
A ja myślałem, że on jest po prostu tam dalej.
Na dachu, kurczę. Na polu.
Na dachu, kurwa, widzicie, masz jakieś upośledzenie, nie?
<laughs>
Się dziwisz, że później połowa osób twojego info nie rozumie. Na dachu był, tutaj.
Tam.
Jakaś dowodów...
Tamuj. Tamuj.
Czekaj, jak to mówić?
Aha.
Tamuj.
4.
Łącznik, czekaj,
Nie,
Łącznik, tak.
kurnik.
konektor, kurwa. No czego wy nie rozumiecie?
No to kurwa łącznik, tak? Konektor łącznik.
No kurwa.
No, patrzyłeś kurnik.
A ja mówię po nie... Patrzyłem kurnik, bo jakiś debil powiedział przybudówka.
No bo...
To jest konektor.
No to jest przebudówka, kurwa.
No tak!
<laughs> To już łącznik
Przybudówka!
Dobudówka.
lepiej brzmi, ja wiem gdzie to jest. Kurwa, przybudówka.
Tak, a...
Ten kurnik wygląda, jakby z blachy był dobity, kurwa, do ściany i to jest przybudówka.
Nie, to jest kurwa kurnik!
A tam pierdolisz.
Kurnik jest kurnikiem, tylko grzędy tam brakuje.
No, ciebie, kurwa. Koguciku.
No debil.
<laughs> Ej, weźmy się w garść, kurwa, bo Rando ma najwięcej killi.
Nie.
Ej, panie, 3100 punktów. Weź kieruj.
Co pan wyczyniasz?
Jakie 3100 punktów?
No ty masz taką rangę.
O Jezu. Bym ci miał lecieć po tych twoich punktach. Poza tym masz tylko niewiele więcej obrażeń ode mnie zadanych.
Nie no. No. Z tymi punktami.
Panie, ponad 1000 godzin na CS-ie.
Z tymi punktami to można polecieć po Hassamie jak po szmacie, bo ma prawie 5000.
Plus jeden.
Co?
Ile ty masz godzin?
Plus jeden.
2000, a przepraszam, panie, 2238 godzin.
Ale ja się kurwa bawię tą grą, a nie jestem spoceńcem. Jakbym był spoceńcem, to bym grał kurwa w Eslach.
Tak.
Co byś grał?
W Eslach.
Chyba S-lat.
Jak oni mają kurwa po 14, po 20 tysięcy godzin w CS-a, ty.
S-Lut. Chyba S-Lut.
No, chyba twój stary kurwa.
Też mi się tak wydaje.
O, idź ta się pałować kurwa do tego waszego łącznika.
Nie, to ty powinieneś łączyć.
Nie, do przybudówki kurwa, to już mi się pierdoli. Do tej waszej przybudówki.
Widzisz? Bo uważasz, że to jest to samo, dlatego ci się my...
Nie, bo to jest kurwa gówno.
Tam jesteś gówno.
Kurwa mać, no i pierdolicie o farmazonach się wyjebałem. Jak ten padzida.
Był naprawa. Będzie dobrze.
Gdzie ty kurwa?
Jest!
Gdzie ty?
Heaven.
Ale kurwa gdzie? Tam był.
No i dobrze, na pizdę w czterech nas poskładali.
Heaven jeden był. Obity.
O jest. Jeden chyba, jak to się nazywało? A, przybudówka. Mhm.
Tu kodeks. Tak? Według ciebie.
Brzmisz, jakbyś się słów uczył.
Kurwa.
Cio.
Dobra,
Konektor. Heaven. Skąd? Nie wiem.
Aha!
Gdzie on był?
1 za 1! Z Heavena zginął z kanem.
Ale nie, ten. A, tu z kurczaka
Kurnik.
Z prawej strony słychać.
cię zabił. Bez kabli grają cioty. Ja nie wiem, ty jak można być po CT i nie grać z kabli?
Ten na 93 dostał, nie?
89. A to nie, to Sasza mi za tyle jebnął.
Come on.
Dobra. Ale plecy mi zrobił zboczeniec. Wiecie co, ja bym chyba... No nie, mamy już AWP, kurwa. On wiecznie krzyżuje wszystkie nasze plany.
I can drop you out, man. You gonna resell it.
Uuu.
Guess not.
No ewidentnie do grubego pracuje S-lat.
No.
Jak U robi.
Nie, nie popuszczę, nie?
No kurwa!
No mamy slat! O, a ten co się wziął?
Kurwa, no po lewej jest, no jak kurwa żeście pilnowali do chuja wafla?
Tu? No kurwa, ilaczek! A to Stecu przeszedł. <laughs> O Jezu, ale jak on tak fatko się tu znalazł?
Nie, na B.
Hangar, hangar!
Zdech.
Dead.
Gdzie mi nad głową strzelasz, pojebie?
Dead.
Przy went.
Aż normalnie się przestraszyłem.
Ostatni został, splantujcie to kurwa.
Bomba jest na dole.
Kurczaka ktoś otwierał, czy na B ktoś był?
Ej!
Jest przy bombie.
A gdzie jest bomba?
Gdzie jest paka?
Na B.
A, pode mną.
A to ja idę od rampeczki.
Uważaj, był przy wentach. Na wprost.
O, kurwa, spierdolił.
Idę na górę. Na site.
Zasmokuję drzwi.
Ale poszedł na loczek na A.
Ja na górę poszedłem. Plant na łącznik. Powiedziałem po twojemu, byś nie zrozumiał.
To konektor. Po mojemu.
Chuj na zewnątrz.
Ktoś drzwi otwiera?
Nie.
A, przeciwnik.
To na B siedzi. Może wentem wejdzie.
Jest went.
Dobra. Kurwa, tak... Mówię, chuj,
Ja pierdolę, tak dobrze zacząłem, ale teraz mi chujowo idzie, nie mogę nic ujebać.
Dobra, Rudy, masz. Kurwa, Stecu, oddaj mu. To dla niego.
Dziękuję.
Masz, to dla ciebie, Patryk.
O!
Ja sobie wziąłem coś takiego.
Kurwa, ja mam...
5 awów! 5 awów!
<laughs>
<laughs>
Czekajcie.
Co się może nie udać, chłopaki? Jakby zaczyna się. Ej, ten Furakan, on chyba non-stop gra AWP-ą.
No dobrze gra.
Rampa przeskanował mnie.
Paki wjeżdża.
Gdzie był?
O.
Blisko, blisko, Eryk.
You got a bomb? O chuj.
Wyrzucił na zewnątrz.
Wejdźcie tam.
Obok.
Pajac. Zginie. Mam rację? Ja pierdolę.
Kurnik.
Kurde.
Kurnik jest.
Wychodzi.
Jaki stuleniarz, kurwa, bieg za tobą!
Ja pierdolę.
No debil.
No ale użyłby walka tylko, nie?
<laughs> No i się zgubił chłopak. <laughs> No nie wiem, śmieszne to było. Ale trochę im współczuję, bo ostatnio graliśmy w czterech, więc wiem, jak to jest. Z Krzysiem i z tym, jak on tam miał? Coś tam smagam ci jaja? Co to było, Loczek? A czemu ty w powietrzu jesteś?
Z Piotrem graliśmy.
A. Może być.
Te rampę.
Jaja, chyba. Chodź, Rudy, pójdziemy sobie na...
Ja switchowałem.
Doors! Chicken! Halo! A! Ale mi najebał, nie zdążyłem spaść.
Jednego ujebałem. Jeden na B, jeden na A.
Mam defa w razie co.
Ja nikogo. Zdąży mnie ujebać. Chyba paka B? Nie, A. Nie, B!
B.
Kurwa, co to tak brzmi chujowo? B-plant. Widziałem, jak on cię przyblokował.
Chuj.
O jest.
Ciemnia. Dark room.
Cześć. A powiem ci, że to nie jest ciemnia, tylko akwarium.
Tak.
Co?
Tak.
Mhm.
A ty na to mówisz ciemnia.
Czemu na to mówimy ciemnia? Przecież to nie ma sensu. Dlaczego akwarium?
To dlaczego ciemnia, skoro tam jest jasno, kurwa, jakbyś, nie wiem, siedział na szczycie tego, choinki?
Tam jest ciemno.
No, chyba u ciebie w dupie. Ciemnie to masz, kurwa. Ona kiedyś była po prawej stronie od rampy, jak schodziłeś, były takie drzwi. To na ciemnie teraz można nazwać ten taki zakamarek, co jest.
Korki!
Jezu.
Ja pierdolę, nic. Jej.
Kurwa mać. Tu wszyscy wylecieli.
No.
I jednego jeszcze obiłem.
O Jezu, o Jezu. Sasha on site. Nice. Kurwa, Stecu, jak ci celownik drgnął, czy mi się wydawało. Masz P90.
Nie.
Drgnął ci taki.
Wydawało.
Kałacha mi zabrał.
No. Ja mogę coś przygarnąć.
Nie było kałacha.
No trochę.
Był, bo...
O.
Easy.
No w sumie.
Akurat chciałem ci dropnąć, ale się gra skończyła. Sorry.
Akurat. Czy wiesz, to już był chyba taki gwóźdź do trumny dla nich, nie? Że im się nie udało. Zagrali fulla, to co mieli i tyle w temacie. No, tak więc to by było na tyle. Cześć.